Witam serdecznie. Otworzyła mi się właśnie skrzynia bohaterów. Ym, Mam sześć energii najazdów, także zrobię kilka najazdów po to, żeby ją wypełnić. Potem jeszcze będę musiała um, zrobić kilka bitew, żeby do końca ją wypełnić, bo to oczywiście dostanę tylko cztery, yy, ile? dwadzieścia, trzydzieści punktów dostanę tylko za sześć najazdów, jeżeli je wygram oczywiście. Ok. Mm, Intim. Ok, żółty tank. To weźmiemy fioletowe i żółte. Moje drużyny najazdów się nie zmieniły od kilku miesięcy i się raczej nie zanosi, żeby się zmieniły, bo po pierwsze nie dostałam mm, ostatnio żadnych nowych bohaterów, którzy mm, byliby warci robienia, albo może nie tyle robienia nawet, co wymiany mm, tych, których obecnie używam. Szczególnie, że moim ulubionym bohaterem do najazdów jest Krampus. I on praktycznie jest w każdej drużynie. Krampus i Coyote we dwójkę. O, Ksenia odpali, czyli znowu czyli coś wskrzesi mi tutaj. Nie, tylko ich przyspieszyła. Teraz ich Krampus odpali. Hmm. Co by tu zrobić? Pozwolić Ksenii odpalić? Może pozwolę Ksenii odpalić. Mhm. Okej. O, jeszcze żyje. Teraz. Super.
Mm, nic nie ominęłam, żadnych. Okej. Dashing, e, zielony. Mortis się bardzo fajnie sprawdza na tanku. E, to e, szczególnie jeżeli zacznie się wskrzeszać sam. E, może być dosyć taki uciążliwy do zabicia, przy wskrzeszaczach szczególnie. Zobaczymy. No, tak jak ze wszystkim, jeżeli się ułożą dobrze klocki, to jakby nie jest on żadnym zagrożeniem, natomiast jak się przestaną układać, no to wtedy <laughs> oczywiście um, wszystko może się popsuć, cała bitwa. A tutaj nie ma żadnego wskrzeszacza, więc to naprawdę musiały być bardzo złe klocki, żeby, um, żeby coś zaszkodzić. Ups. Dobrze, ten i tak odpali. Zidane. Więc się skupię na tym jednym panu. Cool. Co mi się również podoba z Ridge'em, jeżeli ktoś go ma, jego właściwość jest taka, że on nie otrzymuje doładowania w czasie dwóch tur, ale jeżeli ma się Krampusa, to Krampus może przerzucić ten brak doładowania przez kilka tur na przeciwnika, tak jak on teraz zrobił z, z Kojotem. Także albo można to oczywiście oczyścić, także nie jest to jakaś specjalnie uciążliwa cecha tego Ridge'a. Alright. Następny. Hmm? Już dopiero go, no dopiero go pomściłam. Musiał mnie chyba jeszcze raz zaatakować wyżej i teraz mogę go uderzyć jeszcze raz. Hmm, okej.
Musi być jeszcze na liście gdzieś. Już mi się to kiedyś zdarzyło, że atakowałam kilka osób, myślałam, że to jest jakiś błąd yy, obliczania w tym, w, yy, przez, yy, przez tych, och, jak to się mówi, deweloperów, ale później zauważyłam, że to dotyczy, że czasem właśnie jak miałam jeszcze, byłam zaatakowana przez tego samego gracza, później, jakby jeszcze miałam jeden atak, który przegrałam, to wtedy pokazywał się, pokazuje się on jakby dwa razy, że mogę go dwa razy się na nim zemścić i nie wiem, to trochę jest takie confusing. Okej, dobra, czas tutaj jest, o dobra, bo już myślałam, że zacznie być problem. Kojoty mnie trochę podleczył. No tym razem mam dosyć złe klocki. Trudno się tutaj zbiera coś. Okidoki. O, dobra. Hmm. Ach, nie chciałam, żeby mnie uderzył w tego kojotę mojego. Spróbuję zabić Coplanda. A, uciekł mi. Może teraz? Super. Zidane chyba teraz też się odpali. Ok. Więc najpierw mu skradnę szybkość do ładowania. A, za wcześnie. Mogłam poczekać na Richa znowuż. Bo jeszcze do końca nie wstałam. Och.
Zaraz zobaczę, czy jeszcze gdzieś jest, był Dutchman. O, tutaj. Tak jak wspomniałam, tu jest po raz drugi i dlatego udało mi się go zemścić dwa razy. Jakby zaliczy mi ten późniejszy atak również. Okej, niebie czerwony tank. Alrighty. Dawno nie widziałam czerwonych tanków. Wszyscy się przerzucili właśnie na zielonych. Mają albo mm, Mortisa, albo Tamekę. No, tego się nie spodziewałam. Hmm. Nie zabiję Nimy. Szkoda. Miałam mieszane uczucie odnośnie Nimy, kiedy ona weszła, dlatego że jej to jej leczenie jest bardzo takie mm, znikome, ale y, okazała się super bohaterem i bardzo dobrze się sprawdza też w, jako tank. Zauważyłam, że ci, którzy y, grają na wojnie żółtymi tankami, często mają albo Nimę, albo Coyote. Nie, nie Coyote, sorry, Goldmana. A y, również w rajdach dosyć często właśnie Nima jest i powiem Wam, że jest to jeden z trudniejszych tanków do przejścia. Kolejny Mortis jako tank. Nam, pamiętam raz Global Empire spróbowało zmienić, bo oni normalnie grają z niebieskimi tankami i postanowili zmienić tanki na zielone i właśnie większość z nich miała Mortisa. A mieliśmy trochę problemu na początku tej wojny, ale chyba jakoś tak po połowie się wszystko wyrównało i potem i tak wygraliśmy. Ale to była dosyć taka duża niespodzianka. Zaskoczenie. Mhm.
Tak. No nie chciałam, żeby mi Mortis odpalił, ale czasem się nie da inaczej. Dobra, ciekawe w kogo w Nimę chyba uderzy teraz. Spróbuję ich tam dokończyć. Super, Nima padła. Szoker. To nie była zbyt mocna, zbyt mocny atak. Koniec. Mam jeszcze jedną flagę. Tremor jest jednym z najlepszych tanków w tej chwili. Potrafi, potrafi naprawdę, jeżeli nie uda się go zabić szybko, albo tak jak właśnie tutaj jest ze wskrzeszaczem, zacznie się wskrzeszać i uderzać, to dużo zamieszania robi. On też w turniejach tych szybkich z przyspieszeniem, och, jego taką naj, najważniejszą cechą jest to, że wszyscy wrogowie otrzymują minus pięćdziesiąt procent do leczenia na czas trzech tur. I tego efektu nie można usunąć. To jest chyba jedna z najgorszych rzeczy, dlatego że on po prostu uderza, nie da się za bardzo podleczyć i potem uderzy znowu, albo uderzy Mortis, który często jest też w zestawie i to jest po prostu posprzątane. Koniec bajki. No i tutaj też mi odpali, bo tak jak widać nie mam w ogóle zielonego koloru, ani fioletowego tak naprawdę. Och, próbuję coś ściągnąć w dół. Teraz lepiej. To jest za późno. Uff. Mm.
Dobra, może skradnę trochę leczenia od tego, od yy, kro-, krokieta. Teraz. Tak lepiej. Teraz kojotę. No to mamy szansę się przebić, ale znowuż nie ma nic zielonego. Zielone jeszcze mi nie odpaliło ani razu. Zieloni bohaterowie chyba. O, okej. Dobrze, Rydża usunęłam. Regeneracja. Ukradnę ją znowuż. A jest naprawdę oranie na ugorze w tej walce. Mm. Okej, teraz już jest koniec. No to było ciężkie. Gdybym miał więcej emblematów, to bym nie przetrwała tej walki. E, ile on ma? Spróbujmy. No, więc on ma ich na naprawdę na niskich emblematach. Gdyby miał około między osiemnaście a dwadzieścia, to ja bym już była martwa w połowie. Także tylko te, ten brak emblematów mnie tutaj uratował. Okej. Ale to jest koniec moich, mojej energii najazdów, więc wystarczy na, na razie. Za dwie godziny dopełnię sobie skrzynię, mam nadzieję. Do zobaczenia następnym razem i w następnych bitwach. Pa, pa!